Reguła wzajemności jest zasadą, która wpływa na postępowanie ludzi. Polega ona na tym, że za dane nam dobro lub pomoc powinniśmy się odwdzięczyć. Reguła wzajemności daje nam gwarancję, że raz dane dobro powróci do nas. Nie musimy się martwić o to, że społeczeństwo nas wykorzysta, a nasze przysługi zostaną zapomniane. Na skutek tej reguły często ulegamy prośbom innych. Po tym jak ktoś wyświadczył nam przysługę, to jesteśmy w stanie odwdzięczyć się nieporównywalnie większą przysługą. Jeżeli znajomy złoży nam życzenia urodzinowe, my się odwdzięczymy, składając mu życzenia w jego urodziny. Jeżeli dostaniemy prezent, to również odwdzięczamy się prezentem. W oparciu o regułę wzajemności jesteśmy zobowiązani do zrewanżowania się. W przypadku niestosowania się do niej jesteśmy narażeni na społeczne potępienie. Reguła ta jest rozpowszechniona po całym świecie, znana jest wszystkim kulturom. Siła zobowiązania do wzajemności może wpływać na nas bez względu na to, czy osoba, która wyświadczyła nam przysługę, jest przez nas znana i lubiana, czy nie. W każdym przypadku czujemy się zobowiązani do odwdzięczenia. Jako przykład reguły wdzięczności weźmy badanie przeprowadzone na dwóch grupach lekarzy. Do lekarzy wysłano kwestionariusze z prośbą o wypełnienie i odesłanie. Do jednej z grup dołączono czek na $20, a dla drugiej grupy obiecano, że dostaną czek na $20 po odesłaniu kwestionariusza. Odsetek odesłanych kwestionariuszy był znacząco większy w grupie, gdzie lekarze od razu otrzymali czek, a stało się tak, ponieważ lekarze czuli zobowiązanie do odwdzięczenia się za otrzymany już czek. W drugiej grupie, gdzie lekarze nie otrzymali jeszcze czeku, odsetek odesłanych kwestionariuszy był mniejszy, dlatego że w przeciwieństwie do pierwszej grupy nie czuli się zobowiązani do odwdzięczenia się za dane im dobro. Jeżeli film Ci się spodobał, to proszę zostaw subskrypcję, aby zobaczyć więcej ciekawych filmów.